Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam trzynastego października w środę. Dzisiaj fragment z Ewangelii według Świętego Łukasza, rozdział jedenasty, wersety od czterdziestego drugiego do czterdziestego szóstego. Posłuchajmy. Jeszua rzekł: lecz biada wam, Pruszim, płacicie dziesięcinę z mięty i ruty i wszelkiego ziela ogrodowego, ale lekceważycie sprawiedliwość i miłość Bożą. Macie obowiązek czynić te rzeczy, lecz nie zaniedbywać i tamtych. Biada wam, Pruszim, bo kochacie najlepsze miejsca w synagogach i pełne szacunku pozdrowienia na rynku. Biada wam, bo jesteście jak nieoznaczone groby, po których ludzie bezwiednie przechodzą. Jeden z wyznawców Tory odrzekł mu: Rabbi, mówiąc te rzeczy, ubliżasz też nam. Jeszua powiedział: Biada i wam, znawcy Tory. Przytłaczacie ludzi ciężarami, których nie mogą unieść, a sami nawet palcem nie ruszycie, żeby im pomóc. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. No, moi drodzy, musiał się bardzo mocno zdziwić ten faryzeusz, który zaprosił Pana Jezusa na, na ucztę, bo taki jest początek tego. On się zdziwił, ten faryzeusz, ale właściwie trzeba tutaj dopowiedzieć, że wszystko zaczęło się od jego reakcji, od jego yy, takiej właśnie takiego osądu, o którym tutaj nie było napisane wcześniej w, tej, w tym fragmencie liturgicznym, ten, który mamy na dzisiaj wyznaczony, ale y, zaczyna się on w ten sposób, że Jeszua, kiedy Jeszua y, mówił, pewien faryzeusz poprosił, aby zjadł z nim obiadu, obiad. Poszedł więc Jezus i, y, i, i zasiadł przy jednym stole. I wtedy się zaczęło to, na co Jezus tak zareagował, bo faryzeusz zdziwił się, że nie rozpoczął on y, posiłku przed, zanim nie obmył sobie rąk. Zdziwił się tym. I wtedy Pan Jezus uczynił tych kilka wypowiedzi rozpoczynających się od biada, biada ci. Moi drodzy, co zostało tutaj powiedziane? Lekceważycie miłość Bożą i sprawiedliwość, a przestrzegacie rzeczy, które zostały ustanowione ludzkim prawem. Owszem, Pan Jezus powiedział, czyńcie to, ale tamtego nie wolno wam zaniedbywać, nigdy odwrotnie.
Dlatego, moi kochani, przeróżne praktyki religijne, które również my mamy we współczesnym naszym chrześcijaństwie, wierze, są dobre, ale jeśli braknie owoców Ducha Świętego, miłość, sprawiedliwość, pokój, życzliwość, przebaczenie, to wszystkie te inne praktyki, na przykład, że ktoś, nie wiem, przychodzi do kościoła i wrzuca do, do koszyczka pięć złotych i mówi, ja jestem usprawiedliwiony, albo nawet i więcej. Przychodzi do księdza i, i nie jeden raz byli tacy właśnie gigusie, co przychodzili i mówili, tutaj dajemy na kościół ileś tam, tyle czy tyle pieniędzy, no i chcemy być tacy porządni. Na przykład, a te pieniądze zostały zdobyte w jakiś nieuczciwy sposób albo stają się tylko takim oddaniem, żeby zaspokoić swoje sumienie, żeby powiedzieć, o popatrzcie, ile ja tutaj dałem, ile pomogłem. Nie jeden ksiądz w ten sposób zginął w porachunkach mafijnych różnych, dlatego że upominał, a mafia chciała, to do dzisiaj się dzieje, najczęściej w Meksyku, tam jest największa liczba zamordowanych księży. Każdego roku właściwie nie ma miesiąca, w którym nie zostałby tam zabity jakiś kapłan, dlatego że ogromne te mafie narkotykowe mają przestrzenie i chcą kontrolować dzielnice, na których, na których mieszkają młodzi ludzie i księża często o nich się upominają. Nie wolno wam tego robić, nie wolno wam w taki sposób wykorzystywać młodych ludzi do handlu narkotykami. Wtedy też niektórzy ci chcą przepłacić, po prostu zapłacić, dać, złożyć ofiarę na Kościół. I to nie zostaje, nie zostaje to przyjęte. Dlatego tak, taka dygresja odnośnie tego, żebyśmy nie wykonywali jakichś pobożnych uczynków na zewnątrz, a jednocześnie, tak jak Jezus tutaj mówi, lekceważyli sprawiedliwość i miłość Bożą. Sprawiedliwość oddać każdemu to, co się jemu sprawiedliwie należy. Należy się sprawiedliwie dzieciom czas rodziców. Nie, nie, nie jest sprawiedliwością, że dzieci dostają jakieś ochłapy od dzieci czasu rodzicielskiego. Sprawiedliwością jest również to, żeby dzieci były posłuszne swoim rodzicom. Nie może być tak, nie powinno być tak, że dzieci czy młodzież są nieposłuszni swoim rodzicom i oni wiedzą lepiej, co ma być. Sprawiedliwością jest również to, że żona kocha swojego męża i wykonuje dla niego przeróżne obowiązki i odwrotnie, mąż kocha swoją żonę i wykonuje dla niej różne zadania, obowiązki. To jest sprawiedliwość. Sprawiedliwością jest to, że oni sobie wzajemnie ślubowali miłość, uczciwość i wierność. To jest sprawiedliwość również. No, wiele, wiele mamy tych takich momentów, w których możemy zapytać siebie, czy my jesteśmy sprawiedliwi, czy jesteśmy tylko, tak w cudzysłowie, naznaczeni jakąś religijnością, że, że wykonujemy jakieś pobożne rzeczy, takie, żeby inni to widzieli, żeby inni to dostrzegali, a w domu wtedy, gdy jesteśmy sami w tych przysłowiowych czterech ścianach, no to już koniec z pobożnością i z miłością Bożą i sprawiedliwością. Życzę wam, żebyście byli sprawiedliwi i zakochani w Panu Bogu, albo odwrotnie, zakochani w Panu Bogu i sprawiedliwi, dlatego że wszystko wypływa z miłości Bożej. Niech Pan Bóg wam w tym błogosławi, abyśmy byli prawdziwie Jego dziećmi, a nie jak faryzeusze, którzy usłyszą kiedyś: biada ci, bo robiłeś to, a nie robiłeś tamtego, a pomijałeś rzeczy ważne. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa, Bogu niech będą dzięki. Życzę dobrego, sprawiedliwego i pełnego miłości dnia. Z Panem Bogiem i do jutra, jeśli Bóg da.